Mam ją przed sobą, jeżeli trzeba, to przeczytam, ale myślę, że jeżeli tu już są fakty, no to gdzieś ta rezygnacja widocznie krążyła. Pierwszy podstawowy powód to moje zdrowie. Cokolwiek Państwo pomyślicie o tym, że zawsze można się tym zastawić, ja tej presji i tego, co spotkało mnie w szpitalu w sensie ilości obowiązków, powiem tu szczerze, no nie, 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 nie odnoszę tego do nikogo, zaniedbań, gdzie trzeba robić coś na jutro, a jednocześnie robić trzeba coś, co wymaga spraw organizacyjnych sprzed y, kilku lat. Y, Miałem dwa incydenty, zresztą pracownicy o tym wiedzą, zdrowotne. Y, Mój tato też w rok po emeryturze zmarł na zawał. Ja nie chcę przychodzić do pracy z takim ryzykiem. Psychicznie tego nie wytrzymałem i jeżeli ktoś tutaj ma o to do mnie pretensje, to oczywiście przepraszam. Druga sprawa, w miesiącu styczniu otrzymałem decyzję o emeryturze i podjąłem spokojną, rozważną decyzję, że nie będę już tych dwóch rzeczy łączył, przynajmniej z taką pracą. Ja życzę nowej pani prezes, żeby tak psychicznie tego nie przeżywała. Ja, ja niestety jak się angażuję, się angażuję od początku do końca i yy, to są dwa powody najważniejsze. Trzeci powód, żeby był merytoryczny jakiś, napisałem o braku zaufania do Rady Nadzorczej. Powiem, o co tu chodzi. Ja spotkałem się z Radą Nadzorczą od początku, kiedy zostałem powołany. Rada Nadzorcza ze mną się nie spotkała, to znaczy nawet w momencie, kiedy trzeba by było grabę uścisnąć powodzenia, to się nie stało. Ja z Radą się spotkałem z mojej inicjatywy cztery razy. Raz zwołałem tą Radę i trzy razy spotkaliśmy, dwa razy na walnym zgromadzeniu i raz na nieformalnym spotkaniu wspólników, gdzie były omawiane sprawy przygotowania się do podwyższenia kapitału w spółce i przyznania przez wspólników dotacji na sprzęt medyczny, ortopedyczny. I powiem tak, jeżeli dalej by miała tak współpraca wyglądać, że ja mam tylko wiecznie pytania i, i to mówię szczerze, bez polityki, czy już pan prezes wypłaca jakieś tam zaległe pieniądze? I druga sprawa to sprawa wystąpienia, i to nie jest istotne, czy radnego, czy kogoś innego, o udostępnienie informacji publicznej. Rada Nadzorcza nie ma delegacji takiej, żeby reprezentować spółkę na zewnątrz. Rada Nadzorcza jest organem nadzorczym w spółce I nie ma takiego kodeksowego uprawnienia. Więc jakiekolwiek wysyłanie dokumentów poza spółkę i to jeszcze po informacji, że ta informacja jest dokładnie przeciwna od stanowiska zarządu, no to powiem tak, to ktoś tej firmie musi rządzić. Albo zarząd, albo rada. To jest dla, dla niektórych z Państwa może się wydawać, że to drobna sprawa. Jakaś sprawa, rada odpowiedziała. Ja uważam, że to nie jest drobna sprawa, dlatego że mija kilka miesięcy i myśmy jeszcze nie mieli możliwości porozmawiać z Radą na temat sytuacji finansowej, na temat ewentualnych zmian, a ciągle tylko jest, to mnie już po prostu wykańczało. Ja powiem tak, skoro zarząd nie płacił, skoro to są jakieś tam już sprawy publiczne i na tym skończę, to oczywiście w jakichś tam porozumieniach było, że ktoś ma za to zapłacić, jak jeżeli spółka tego nie zrobi. Okej. Więc dla mnie sprawa jest jasna i podkreślam, zarówno w sytuacji mojej opinii na temat, nazwijmy to, aneksu, tak to, to się gdzieś tam pojawiało, i na temat, czy powinno zostać informacja publiczna ujawniona, moje stanowisko jest do tej pory niezmienne. Według orzeczeń sądu administracyjnego i to po prostu jakby nie ma tu nawet co opinii, no powiem tak, jest tutaj prawnik, członek Rady Nadzorczej. Rada napisała nie, nie wolno, nie jesteśmy spółką publiczną, nie, nie, nie powinniśmy, ochrona spółki, tajemnica. Osoba wypełniająca funkcje publiczne w spółce takiej jak nasza nie podlega żadnej ochronie. I teraz tak, jeżeli to jest w moim przekonaniu, absolutnie w moim, skoro zarząd jest jednoosobowy, no to to jest moje zdanie, a to jest zdanie zarządu. Nie zmieniam tego stanowiska. Sprawa jest dla mnie oczywista i nie zmieniam. Skoro poszła, że tak powiem, w teren, czy, czy do, do wnioskodawcy, może tak odpowiedź taka, no to okej. No to teraz nie wiem, z kim Państwo chcecie na ten temat dyskutować, czy z zarządem, czy z Radą Nadzorczą, a stanowiska są absolutnie odmienne. Myślę, że nie muszę tłumaczyć, dlaczego moje takie stanowisko jest w sprawie udzielenia informacji publicznej. To krótko o mojej rezygnacji. Podstawową to są te dwa pierwsze punkty. Nie dałem rady, jeżeli chodzi o, o stan zdrowia. Zauważyłem, że jest zbyt duże ryzyko moje.
W związku też z moim, że tak powiem, no, wieloletnim schorzeniem, które jest właśnie związane z takimi stresowymi sytuacjami i to, co się wydarzyło w trakcie tych kilku miesięcy. No niestety uznałem, że mimo że spółka jest bardzo ważna, moje zdrowie jest ważniejsze. I proszę, prosiłbym wszystkich, dziękując za te kilka miesięcy pracy, żebyście Państwo przez sekundę komuś nie przyszło do głowy, że coś ja miałem zaplanowane. Ja nie musiałem rezygnować z pracy w szpitalu w K U P. Zrobiłem to dlatego, że jestem namysłowianinem, mieszkam blisko i chciałem sytuację w szpitalu spróbować naprawić. Zadanie jest kosmicznie trudne. I powiem tak, życzę nowej pani prezes, z którą dzisiaj rozmawialiśmy, przedstawiłem, że tak powiem, kierownictwo firmy, w sensie kierowników komórek organizacyjnych, żeby, żeby po prostu temu dała radę. Jeżeli będę mógł w czymkolwiek swoją wiedzą i umiejętnościami pomóc, proszę się do mnie w tej sprawie zwrócić, ale to już nie na zasadzie pracy i zobowiązania i spotykania się w szpitalu. I to tyle. Myślę, że taka była moja wola, decyzja i prosiłbym, żeby mojej decyzji o rezygnacji nie komentować. Po prostu ja nie przyjechałem tutaj dlatego, żeby się tłumaczyć. Rezygnacja to jest dobrowolna forma. Myślę, że wypełniłem wszystkie wymagania kodeksowe. W odpowiednim terminie zawiadomiłem y, wspólników. W związku z tym, tak jak napisałem y, w rezygnacji, robię to więcej niż dwa tygodnie przed, właśnie po to, żeby, żeby moje oświadczenie woli nie spowodowało jakichś problemów z decyzjami kadrowymi. Te dwa tygodnie właśnie były dane wspólnikom na tą decyzję i, i myślę, że tutaj akurat pan starosta wykorzystał ten czas i już wiadomo, kto będzie po mnie tą funkcję piastował. I prosiłbym, żeby i tu co do samej rezygnacji oficjalnej tutaj jakby powiedziałem Państwu to, co jest napisane do Zgromadzenia Wspólników.